Witam, witam, witam! Z tej strony venomlazarus w nowej serii, kochani. Niedługiej, niekrótkiej, takiej w sam, sam raz, nie? Idealnej. Na snapshocie nowym, e, znaczy nowym, nie, no chyba to nie jest najnowszy, czternaście W dwadzieścia osiem B. E, I będziemy, kochani, g-, grali nową mapkę. E, seria pe-, prawdopodobnie będziemy się, będzie się po prostu nazywała Gramy w Captive Minecraft. Captive na Minecraft. O co chodzi? Pamiętacie może, y, kiedyś, y, grałem różne takie mapki, co Skydeny na przykład i tak dalej. To jest coś nie do końca podobnego, ale chodzi o pewną ideę. Zaraz zobaczycie. Wczytamy sobie mapkę. Mapka jest gotowa, nie ma żadnych modów, nic, tylko tekstur paczek oczywiście, B D Crafcik. Eee, rozjaśnijmy sobie tylko wideo, żeby było widać, co trzeba. O, wow, tekstur pack poprawiony, jaki fajny. O, no, no już to, bo to już ten tekstur pack, y, B D Craft to już specjalnie na wersję nową. I teraz tak, o co chodzi z tym? Mamy granicę. Ja za tą granicę nie mogę pójść. Tam jakaś skrzynka, nie mogę sięgnąć. E, za tą granicą nie spawnują się żadne potwory, żadne dobre zwierzątka, nic się nie dzieje. I polega to tylko na tym, że mam robić achievementy, tak? O, co to? Zero. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Achievementy. Yy, za zrobienie jednego achievementa o jedną kratkę mi się rozszerzy ta granica i będę już mógł dalej. Czyli pierwszym achievementem, jakim, o ile dobrze pamiętam, będzie to trudne, bo te achievementy to ja wiecie co, <laughs> nie ogarniam. E, pierwsze to jest otworzyć ekwipunek. Jej! Dobra. O, i widzicie, widzicie jak fajnie, tak płynnie się rozszerza. I to jest taki surwo-, survivalek. Drugą sprawę, jaką możemy zrobić? Tak na szybkiego. Myślę, że możemy by tak drewno. Jest! Getting wood. Bardzo dobrze. Na razie to wiecie co, to ja sobie zrobię tak czy siak, musimy sobie, yy, craftboxa zrobić. I mamy osiągnięcie kolejne. Ła! Krowa! <laughs> Skąd ty tu się wzięłaś? Okej, to sobie postawmy gdzieś tutaj w ro-, w rożku. Tu mogę? Tak, o jaki fajny trójwym... Wow! Craftbox, zobaczcie, jaki fajny! W trzy D! No dobra, mamy... Cześć krowa. Ona krowa też nie może wyjść poza barierę, więc się nie przejmujmy. Em, tylko jak to zrobić? Kurde, bo, o, tam jest jakaś wyspa latająca.
I tam druga. Demet, trzeba by to porozszerzać. Na pewno będziemy musieli w dół pójść. Eee... Dobra. Czy my możemy sobie... Czekajcie, mamy drewno. No to sobie dawajcie drewno zróbmy. W ogóle siekierkę by się przydało jakąś albo coś, nie? Zrobimy sobie w pierwszej kolejności e, patyczki. A, czekaj. No oczywiście. I dechy. Będziemy się starali, kochani, robić to w ten sposób, żeby jak najbardziej surowce oszczędzać. O, przyda się. Następny time to mine. Czekajcie, chyba jeszcze był achievement z mieczem, nie? Cyk, cyk. Tak. Dobra. Time to strike. Luzik, luzik. No już mamy. E, przypad- wypadło, wypadłoby tu troszeczkę tych sadzonek, co? Kurczaki lecą! Kurczaki! <laughs> Cześć, ziutki! Wow! Kurczaki, mamy kurczaki, słuchajcie, rewelacja. Poproszę sadzonkę. Mam dwie już, a dobra. Dobra, dobra. Dobrze, że z oaka, czyli z, z dębu zawsze coś wypadnie, nie? Bo to, to by bolało, jakby, jakby to była brzoza na przykład. Jakieś jabłuszko może? Kurna, właśnie. To będzie problem z... Gdzie wyście poleźli wszyscy? No tutaj kurczaczki. A gdzie jest krówka? O, aż tu w rogu? No, no poważnie? O, kurczaczek. Siema. Siema. Siema, chicken. Dobra, problem jest następujący. Jak my tutaj to zrobimy? Poczekajcie, co trzeba by było patrzeć? Tak, achievementy. Popatrzmy sobie na achievementy. Time to farm. Farm. Aha. Nie chcę zabijać tej krowy dla skóry. Gdzie ta krowa? Gdzie ta krowa? A tam. Nie chcę jej zabijać dla skóry, bo powiem szczerze, jedna krowa jeszcze by się przydała i byśmy rozmnożyli, a tak to... I później możemy sobie robić co chcemy, nie? O, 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 potrzebuję kamienia, dobra. Mm. Byśmy, może jakieś nasionko będzie? Nasionko? Kuźwa, nasionko! Jest! Dobra, pierw sobie trawę obcykamy. Dobra. Mamy trzy nasionka, dobra, czyli... Czekajcie, która to jest wersja Minecrafta? Dobra, czyli można teoretycznie... Co, kurczaczki? Tylko nie zdepczcie mi, proszę. No kurczaczki, no mówiłem, kurde, no. To tu. Mamy trzy. Raz, dwa, trzy. Nie potrzeba wody na początku. Wolniej rośnie, ale nie potrzeba wody. Dobra. Eee, szybko nasadzić trzeba drzewa.
No, dwa muszą się zmieścić na razie. Kurde, skrzynka jakaś by się przydała. Dobra, ee, co dalej? Co dalej? Idziemy chyba w głąb, nie? Ja tak myślę, czy by tutaj nie zrobić... Czekajcie, czy ja mam na tyle patyków? Eee, shit. Wow! Zobaczcie! Trzy trójwymiarowe... Zarąbiste. Zarąbiste. Czekajcie, teraz tak. Ehm, tu sobie zrobię zejście w dół. No niestety dalej, o, widzicie, nie możemy kopać. Okej. Tu sobie postawmy... Cholera, tylko trzy drabinki mam. Kiepskawo. Czekajcie, jeszcze więcej. Więcej, więcej drabinek! Nie mam, nie mam patyków tyle, dobra. E, żeby mi tam coś nie wpadło do środka, no. Potrzebuję kamienia. To jest pewne. I wiecie c... Kurczak, ja to widzę, kuźwa, no. Nóżki twoje. Potrzebuję kamienia. Zrobimy sobie narzędzia kamienne. I wiecie co? Ja tak się zastanawiałem. Jeżeli tu mamy taką sytuację kiepską troszeczkę, to ja proponuję tak. Powierzchnia, ponieważ jest przy powierzchni. O kurna, nie wyjdę teraz. Eee, zrobić dla... Dla tego, jak to się nazywa? Dla drzewek, nie? No bo tylko tam mogą drzewa rosnąć. Eee, tutaj sobie zrobimy może od razu magazyn jakiś taki, ogarnijmy to trochę, tak, tak z deka. Na razie... Czemu ja nie zrobiłem łopaty? Czemu ja nie zrobiłem łopaty? O, jak fajnie ta ziemia wygląda teraz w tym teksturpaku. No kurde, rewelacja. Oczywiście ta granica będzie się poszerzała, więc... Więc o tyle to dobrze składa się. Bo później sobie dalej zrobimy kopalnię, nie? Czekajcie, to tutaj sobie postawmy. Jak to fajnie wygląda w takie trójwymiarowe. Spadaj, kurczak. Drzewa! Czemu nie rośniecie? Hmm. Dobra, to to byśmy zabrali na dół od razu. Zróbmy tu miejsce. Dobra. Sobie tutaj postawię od razu o tu. Yy, zróbmy sobie kilof kamienny. Nie wiem, który to upgrade daje. O, to. <coughs> Getting upgrade. Bardzo fajnie. Yy, I potrzebujemy... O! Hot topic. Już teoretycznie można o jedno do przodu. Widzicie, jak fajnie? Tylko kurde, będzie problem, z, wielki problem z żarciem. Hmm. Patyki mamy dwa akurat na łopatę, bo już mam dosyć tego.
Kopalnia. Dobra, to tutaj sobie zróbmy takie tymczasowe... O cholera, zniszczyłem. Czekajcie, tutaj by trzeba było tak. Niech będzie. Na górze jakieś farmy zwierzątek zrobimy, nie? Taki luzik. Żebyśmy byli samowystarczalni. Później możemy myśleć o dalszych e, wyzwaniach. Tak mi się wydaje, czy ja nie wiem, czy ja to dobrze robię. Dobra. Sobie szybciutko tutaj pomyślmy. Kurna, właściwie to tutaj to by wypadało farmę na dół znieść. Cholera, woda by się przydała. Żelazo by się przydało, wszystko by się przydało. Mm, to tutaj sobie, o, żebym nie niszczył, postawię. Kurde, mówiłem, żebym nie niszczył. Ach, shit. Dobra. Dobra. Potrzebujemy dużo drewna, dużo drewna potrzebujemy, już widzę. Siekiera. <clears throat> Oczywiście nie mam, mam tylko jedną deseczkę, więc będzie lipa. Co z tymi drzewami jest nie tak? Czekajcie, mam jeszcze jedną sadzonkę, to ją tutaj postawimy. O. I jedną tu. Może coś ogarnie się zaraz, no. Hmm. Dobra, achievementy. Jakie my mamy achievementy następne? Tak, zrobiliśmy time to farm. Aha, chlebek. E, Cow tipper to nie na razie. Może monster, to potwory trzeba by było jakieś znaleźć. Overpowered. Build a notch apple. Okej, dobra. Żelazo. Ryby? A skąd ja ryby im wezmę? O Jezus, ja zapomniałem, a tu jest masa tego. No dobra. Dobra, idziemy kopać. Idziemy kopać. No bardzo mi się podoba ten tekstur pack. Mówcie co chcecie, jest piękny. Dobra. Dobra. I tutaj sobie wykopmy dziurę. Dobra, na początek chyba starczy, nie? Chyba że jeszcze w tą może. Będziemy mieli zawsze trochę jakiś zapas kobla. Nie wiem, co się stanie, jak zginę tutaj na przykład niechcący. Kuźwa. Pochodni nie mamy żadnych. Fuck. Potrze- Najlepiej to by było, wiecie co, nawet jak wykopiemy węgiel, ja tak myślę, że najlepszym rozwiązaniem, ponieważ nie możemy daleko chodzić, ze względu na, kuźwa, granice, to wypadałoby, żeby... O, jest drzewo, Jezu. Dawaj mi drzewo. Dobra. Wypadałoby chociaż charcoala sobie zrobić, czyli węgiel e, drew, drzewny, Boże, drewny. <laughs> To nie byłoby głupie, no. I dokończyć tą kurna drabinkę cholerną.
Okej. Luz. O! O! Jakaś skrzynka, ale jeszcze nie mogę otworzyć. A... Gdzieś tu jajko widziałem. O, jajko bardzo cenne, do ciasta będzie. Kurczaczków nie ruszam. Dobra, czyli to by wypadało przepalić tak i na przykład tak. Ciekawe, czy jeden da radę. Okej. Czekajcie, nawet dwa może się uda. Oj, nie da rady, nie da rady, nie... O. Wyrzućmy. Sobie troszeczkę węgla zróbmy. Dobra, mamy dwa węgla. Szaleństwo. Dobra. No nie, nie dało rady. Cholera, dobra. Ale dwa węgla mamy. To jest ważne. Dobra, patyczka, patyczka, czekajcie, wiecie co? Sobie zróbmy wpierw tak. Zróbmy sobie pochodnie jakie tak, jako takie. Uuu! Wow! Wow! Na tym teksturpaku jak to świetnie wygląda. Dobra, tutaj sobie weźmiemy, rozwalmy to. To wygląda tak wiejsko trochę. I sobie zróbmy jeszcze jedną. Jeszcze jedne, jeszcze jedne trzy. Tak, <laughs> no dobra, może być. Okej. O, i tu będzie drabinka nasza. Dobra. Yy, wypadałoby też, damy ra-, wystarczy, nie wystarczy. Cholera. Dre, zrobić... Czekajcie, to sobie wyrzucę. E, zrobić, wypadałoby jakąś skrzynkę, bo o Jezu, ile, ile tych sadzonek. Świnka? Świnek, co ty tu robisz? A siemaneczko! Boję się zabijać krowę, bo naprawdę... No dobra, to, to sobie tu postawimy. I <coughs> jakie zagęszczenie to nie przeszkadza. No w końcu któreś, któreś, że tak powiem, właśnie, czekajcie, pochodnie mam, mam. To sobie postawmy tu. Wow, mamy światło. A, rośnij. A czekajcie, nowa trawa. Czekajcie, ręką, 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 ręką. Oczywiście ani jednego ziarenka, no kurde. Co to? Jakieś kamyczki. Fajny tekstur pack. No naprawdę... Jajko. <laughs> No naprawdę jajko. Mm. No dobra, gdzie mamy? Mamy wodę. Od tego zacznijmy. Aż tu. Ha, kiepsko. No chyba, że pod ziemią trafimy jakąś.
No, to nie byłoby głupie. Dobra, yy, teraz pytanie takie. Czy tu kopać, czy kopać się w dół? W ogóle to ja powinienem powiększyć. Jeżeli tu chcemy farmy, żeby nam zwierzątka nie zadeptały, na górze zwierzątka zrobimy. To ja to tak szybko tutaj ogarnę. Się problemu tutaj nie widzę. To, to, trochę ogarniania i już, nie? Gdzie są te pochodnie? O! A czy tu na tym mogę? O, nie mogę nawet na tym pochodni postawić. Dobra, postawmy tu. Żeby nam się coś nie zespawnowało, bo potworki spawnują się tylko wewnątrz naszej granicy. To jest chore. Dobra, to będzie nasza baza. Baza jest ok, dlatego że, no mówię, yy, robimy taki patent, ja przynajmniej z takiego założenia wyszedłem, że... Mam łopatkę przecież. E, że na górze będą albo farmy drzew, no bo będzie pod ziemią, ja za mało mam miejsca pod tą ziem-, pod ziemią, nie? A, albo, yy, no i chyba tu farmy przeniesiemy na dół, nie? Bo wtedy nie będą nam deptały... Co to jest? Andesite. Nie czaję w ogóle, co można z tego zrobić. To jest nowy klocek. To jest andesite. I jeszcze coś drugiego chyba dodał sobie Bojack. Nie wiem po co, ale... Właśnie domek sobie będzie można z tego zbudować później na powierzchni, jeżeli będziemy mieli wystarczająco dużo miejsca. Albo w powietrzu. O, o. Czyli tutaj zrobimy na razie magazyn. To byłoby niegłupie. To nawet, nawet bardzo niegłupie by było. Dobra. To sobie postawmy pochodnie, żeby nam... Ty, jak fajnie, jak postawia, stawiam ją, ona jest jeszcze nie zapalona, ja dopiero się zapala, wiecie, jak... Jak ten, dobra, dobra. Teraz wypadałoby, wiecie co, poszukać jakichś stworków. Ciekawe, czy są jaskinie tutaj pod spodem. Uuu, uuu, to by byłoby miodzio. Ludzie miodzio. Dobra, to też weźmiemy. No, mamy kawał terenu, zobaczcie. Musimy poczekać, aż tam wyrosną te nasze roślinki. Będziemy w tym trybie niedługo żarcia potrzebowali, a na razie z żarciem widzę, jestem biedny. Pytanie ciekawe, czy jak coś zabiję, to się zrespawnuje? Hmm. Czemu to jest klocek dirta? <coughs> Dobra. Sobie zejście zrobimy, że wpierw w dół. Idę w dół. A co to? Diorite. Okej, dobra. Eee... Żelazo! No kuźwa, no po drugiej stronie pola siłowego. W mordeczkę. Sobie pójdziemy, wiecie co, dookoła i zobaczymy, co tam jest. A, to nie... O, słyszę już nietoperze, czyli jeżeli nietoperz jest, to jest gdzieś...
O, gravel się przyda. Czekajcie, mam, mam, łopatkę, mam. E, ze względu na flint, nie? Flint and steel. Nie wiem, czy ja dobrze się kopię. Kurde, ale pi-, zajebisty ten tekstur pack, naprawdę. Ja się nie spodziewałem, słuchajcie, pi-, wybaczcie, ale pierwszy raz go zainstalowałem, bo to jest tak jak mówię, wersja już na... O, kuźwa, to co to? Jeszcze inna gleba? Granit. Nie. O! Słyszę mopki. Słyszę mopki, słyszę mopki, ale ja żelazo potrzebuję. Kurde, no nie no, gdzieś pójdziemy prosto, bo ja nie chcę na mopki wpaść, cholera. No, bo to byłoby naprawdę potężny Lipton. Nie wiem, po co mi granit. O kurde, ale się zbagowały, jak, nie wiem, czy słyszycie. Ich tam musi być naprawdę dużo. Kurna, gdzie jest jakieś żelazo? Mam nadzieję, że te drzewa wyrosną na górze. No kurde, ile można czekać? Dobra. Ha. Oczywiście Venomowi dzwoni telefon. No ja cię kręcę, jak ja nagrywam, zawsze ktoś musi dzwonić. To jest takie chamstwo. Znaczy chamstwo, no nikt nie wie o tym. Jak ja, jak ja stąd wyjdę? O, w mordę, nie pomyślałem. <laughs> E, dobra, no na razie to kobl-, zakoblujemy się. O, luzik. Dobra, sekundeczkę, kochani. I już jestem. Sorki, kochani, ale no musiałem odebrać, bo to wiecie, to akurat mój ojciec dzwonił, więc nie można tak nie odebrać. Oj, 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 zobaczcie ile drzewek. Ile jajek. Na razie z jajek to ja nic nie zrobię. Niezłe jaja, nie? Cześć, krowa. Co tam u ciebie słychać? Kurna, krowa. Właśnie, czekajcie. Krowy nie zabijamy. Cholera, nie pamiętam jak się robiło... Eee... Czekajcie, czekajcie, jedzenie. Kurna, nie tu. No dawaj. Eee... Zboże. Kurna, to zboże kiedyś wyrośnie? Bon mil by się przydał. Eee, pomyślcie, zobaczcie, jaki numer. Eee, zboże, jajko, mleko to musimy znaleźć żelazo, żeby mieć wiaderko. Light, będziemy mieli jedzenie.
Uhu. Dobra, mm, dosyć tej podniety. <clears throat> Zróbmy sobie pierwszą naszą, kurna, zarąbistą skrzynkę. Nie, jedną poproszę. A tutaj potrzebuję patyków z deczka. Więcej. Z, z połowy zróbmy. O. Bo patyki są zawsze mi potrzebne. Dobra, weźmiemy sobie tyle, to powinno starczyć. Zróbmy sobie po trz-, z trzy kilofy. O. Kamienny miecz. Okej, bo to też śmieć jest ten, co mamy. No i tą skrzynkę gdzieś by wypadało postawić. Dobra, to zostawiamy. Nie chciałbym tego tam gdzieś na dole zgubić. To jest syf, to zostawiamy. Kobel weźmiemy na wszelki wypadek. Sadzonkę zostawimy. Mamy choroba. Zapomniałem, żeby zrobić więcej, e, tych pochodni. Dobra, to na razie zostawmy. To się przyda. Mamy drzewo jakieś? Nie, same sadzonki. I jajko! I jajko! Kurczaczki pracują! Znoszą jajka! Podrosło! Dobra, bardzo dobrze. Potrzebujemy, potrzebujemy dużej ilości wszystkiego. Dobra, zostawmy sobie to. No dobra, kochani, ja myślę, że w tym odcinku już jesteśmy ogarnięci, zobaczcie, nawet, nawet piękna sprawa, no, po prostu, ale jak mnie zachwyca te trzy D, no po prostu jest rewelacja. Um, nie mam pojęcia, czy, napiszcie mi może, może wiecie, jeżeli graliście już, czy zabicie krówki, ona chyba się zespawnowała mi skądś, z góry albo coś, czy zabicie krówki spowoduje, że już krowy nie będę miał, czy zespawnuje mi się następna? Tam teoretycznie można by już dotrzeć chyba, nie? Do tej najwyżej. Nie, no dobra, nie będziemy... Jezu, jak żeby dotrzeć tutaj do tych skał. Ile węgla tam jest. I drewna, i w ogóle wszystkiego. No, więc mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i pozdrówcie krówkę. No hejka.